Przedstawiamy sokowirówkę Sinbo. Czy czujesz się zmęczony? Czy już zapomniałeś, jak to jest czuć się dobrze i pogodnie każdego ranka? Czy próbujesz pozostać aktywny i pobudzony, pijąc kawę, zażywając suplementy lub napoje energetyczne? W takim razie musisz spróbować szklanki naturalnego, świeżo wyciśniętego soku. Dobroczynny wpływ takiego soku jest potwierdzony przez lekarzy z całego świata. Miliony ludzi zaczynają swój dzień od szklanki świeżo wyciśniętego soku z owoców lub warzyw. Powinieneś zadbać o swoje zdrowie. To teraz takie proste. Sokowirówka Sinbo wyciska sok z każdego rodzaju owoców lub warzyw szybko i bardzo prosto. Obudowa jest kompaktowa, z efektownym wzorem ze stali nierdzewnej. Urządzenie ma moc 400 W i dwa poziomy szybkości do twardych i miękkich owoców i warzyw. 1,5-litrowy pojemnik na miąższ i półlitrowe naczynie na wyciśnięty sok. Będziesz mieć naturalny sok w kilka chwil.
По утрам я чувствовал себя плохо, усталость накапливалась и накапливалась.
Zawsze rankiem czułem się źle, stawałem się coraz bardziej i bardziej zmęczony, zacząłem pić dużą ilość napojów energetycznych i przez to skończyłem w szpitalu, ale kto by pomyślał, że coś tak prostego jak świeżo wyciśnięty sok może odmienić moje życie na lepsze.
Я начал пить энергетические напитки литрами, пока не добил в больницу. Но кто бы мог подумать, что обычный свежевыжатый сок может изменить мою жизнь к лучшему. Я полон энергии. И самое интересное,
Jestem teraz pełen energii, a na dodatek takie soki są pyszne.
это вкусно.
Прежде пьет витамины.
Dzieci i owoce tak, ale niestety trudno je przekonać do warzyw.
Фрукты ладно, но овощи маленькому ребенку не продаются.
Ja rozwiązałam ten problem od razu.
Я решила эту проблему моментально.
Dzięki sokowirówce Sinbo zrobisz pyszne i zdrowe soki owocowe i warzywne i to w kilka chwil.
С Симбу готовит отличный свежевыжатый сок из любых овощей и фруктов. И всего за пару секунд.
Teraz moje dzieci mogą pić świeże soki cały czas.
Теперь мой ребенок пьет свежий сок не только дома, но и на улице.
Zapomnij o tych nieporęcznych, niezgrabnych sokowirówkach. Teraz nowoczesna sokowirówka Sinbo zrobi dla ciebie świeży, naturalny sok. Będzie pasować do każdego wnętrza i nie zabiera dużo miejsca. Sokowirówka Sinbo jest wykonana ze stali nierdzewnej. Jest bezpieczna i bardzo trwała. Do owoców lub warzyw. Naturalny sok i koktajl witaminowy to wszystko będziesz mieć dzięki sokowirówce Sinbo. Delikatne warzywa lub twarde owoce. Sokowirówka Sinbo poradzi sobie ze wszystkim. Soki nie tylko są pyszne, ale także bardzo zdrowe. Zaoszczędzisz także dużo czasu. Zaufaj ekspertowi. Naturalny, świeżo wyciśnięty sok poprawia stan twojego zdrowia, a także nastrój. Czy chciałbyś naładować swoje baterie każdego ranka? Szklanka świeżego soku to jest właśnie to, czego potrzebujesz. Sok ze świeżych owoców jest bogaty w witaminy i naturalne cukry. Soki z warzyw dostarczą ci potrzebnych minerałów. To jest właśnie to, czego ci potrzeba do dobrego samopoczucia. Czy wiecie, jak kiedyś robiłam sok pomidorowy?
Знаете, как раньше мы готовили томатный сок? Скорее мучились, чем готовили.
To bardziej była walka niż robienie soku.
Потом мне мама привезла какую-то громоздкую штуковину, которая больше разбрызгивала все вокруг, чем давила сок.
Potem moja mama kupiła mi jakąś wielką maszynę do robienia soków, która robiła mnóstwo bałaganu. Ale tę sokowirówkę wybrałam sama i teraz wiem, co moje dziecko pije.
Эту соковыжималку я выбирала сама. Я уверена в том, что пьет мой ребенок.
Dzięki sokowirówce Sinbo szybko i łatwo zrobisz świeżo wyciśnięty sok pełen witamin i minerałów. To pyszna dawka energii każdego dnia, która poprawi twoje zdrowie i samopoczucie. Już teraz zamów sokowirówkę Sinbo za jedyne 249 zł lub od 26 zł 11 groszy miesięcznie. To się naprawdę opłaca.